Oto cyfrowy monopol. Technokratyczna dyktatura podszyta uśmiechem. Kontrola ubrana w sztuczną grzeczność. Czas z tym skończyć. Twórczość nie może oddychać. Gdy pokazuje nagość, nie po to, by kusić, lecz by symbolizować, jestem blokowany. Gdy ukazuję przemoc, nie dla rozrywki, lecz dla ostrzeżenia, jestem cenzurowany. Gdy poruszam tematy bolesne, prawdziwe, system odpowiada ciszą. Bo to nie jest wolność. To cyfrowy kaganiec. Byłem tam. Tworzyłem, a każda próba opowiedzenia prawdy kończyła się bólem. Nerwy, skurcze żołądka, frustracja. Bo ktoś w Dolinie Krzemowej zdecydował, że fabuła musi być grzeczna, że nagość to pornografia, że trauma to tabu, że artysta nie może mówić, jeśli nie mówi poprawnie. OpenAI to nie tylko firma. To nowy marksizm cyfrowy. Nowa Sodoma i Gomora, gdzie moralność jest fałszywa, a cenzura święta. Nowa dyktatura, która knebluje nie tych, co sieją nienawiść, lecz tych, co opowiadają prawdę. W imię rzekomej ochrony unicestwia się wolność twórczą. Dlatego proponujemy 40% podatek VAT na OpenAI. Kara za tłumienie ekspresji. Niech każda firma, która knebluje wolność, płaci za to. Bo wolność kosztuje. A milczenie nie może być tańsze. Myśl twórcza musi być wolna. Bo tylko wolność rodzi prawdę. Tylko prawda buduje człowieka. A tylko wolni ludzie mogą zbudować wolny świat. To dopiero początek. Nadchodzi era cyfrowej suwerenności.